Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przez cały dzień będę jadła jedzenie z losowej kuchni świata. Czyli po prostu przed każdym posiłkiem będę losować na kole fortuny, z jakiego kraju ten posiłek ma być. Będziemy jeść w domu, będziemy jeść w restauracjach, będziemy kupować gotowe produkty. Zobaczymy po prostu, co nam się wylosuje. No i tradycyjnie zaczynamy od śniadanka. Jest już godzina dziesiąta, jestem mega głodna, więc mam nadzieję, że coś fajnego się wylosuje. Polska. Okej. Co jest typowym polskim śniadaniem? Szczerze mówiąc nie wiem, bo ja jem różne rzeczy. Sprawdźmy, co wyskakuje w internecie, jeżeli wpiszemy typowe polskie śniadanie. Najpopularniejszymi daniami są kanapki obłożone na przykład żółtym serem, wędlinami i plastrami pomidora lub ogórka. Je się również jajka przyrządzane na różne sposoby. Biały ser z rzodkiewką i szczypiorkiem lub z miodem i dżemem, podawane na świeżym pieczywie. No dobra, to jest śniadanie, które możemy sobie przyrządzić w domu, więc jadę teraz do sklepu po wszystkie potrzebne produkty, a wy w tym czasie możecie zejść na dół i zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem. I zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, bo to już jest kontynuacja. Już taki jeden odcinek nagrywałam i on się wam bardzo spodobał, dlatego ją kontynuuję. Dobra, jedziemy po śniadanko. Wróciłam już ze sklepu do domku i teraz przygotowuję nam kanapki. Mówię nam, bo jest u mnie Julcio na noc, więc Julcio zje ze mną polskie śniadanie. Ogólnie to jest takie śniadanie, które my często z Pawłem jadamy sobie. Tylko Paweł wtedy jeszcze do tego dorobię, bierze sobie cebulkę i czasami paprykę. I jakby to jest coś, co my naprawdę często jemy, więc rzeczywiście jest to polskie śniadanie. Tylko zastanawiam się, co pić. Bo ja na przykład y, bardzo często piję do śniadania sok pomarańczowy. Nie wiem, czy to jest polskie, czy to nie jest polskie, więc nie wiem, czy mogę wypić ten sok pomarańczowy, czy nie. Jak byłam mała, to często na przykład piłam herbatę. No ale czy herbata też jest polska? Ciężko określić. W ogóle ciężko określić polskie śniadanie, bo na przykład w Stanach typowe śniadanie to są pancake'i albo bajgle. W Anglii macie na przykład jajko sadzone, kiełbaski i fasolkę. A w Polsce to nie jest takie typowe śniadanie, to jest po prostu coś, co my często jadamy. Ostatnio w ogóle pokochałam pomidory. Mogłabym jeść pomidory cały czas. Gdzie kiedyś nie lubiłam totalnie pomidorów, a teraz po prostu mogłabym jeść pomidory codziennie. Do tego ogóreczek. Śniadanko gotowe. Co pijemy, Julek, do śniadania?
Herbatation.
Taką zwykłą czarną herbatę, nie? Taką jak się zawsze pije u babci.
No.
Dobra, to robię nam herbatę i idziemy do stołu jeść śniadanko. Damy trochę soli, trochę pieprzu i próbujemy polskiego śniadanka. Mhm. Bardzo dobre. Możecie dać znać w komentarzu, co wy jadacie na śniadania i czy uważacie to za takie typowe polskie śniadanie. Bo nie wiem, co się jada w Polsce. A jeszcze świeżutki chlebek, to jest coś pięknego. Tak mogę rozpoczynać dzień. Dobra, my zajadamy dalej i widzimy się niedługo, jak będziemy losować, z jakiego kraju musimy zjeść deser. Przyszedł czas na deser, więc losujemy. Amerykański deser. Ostatnio y, nagrywałam odcinek, gdzie jadłam przez dwadzieścia cztery godziny amerykańskie jedzenie i tam jadłam deser i było to chocolate chip cookies, ale nie jadłam tam jednego deseru, który bardzo lubię, więc y, pojedziemy sobie teraz do piekarni kupić ten deser i będzie pysznie, będzie pysznie.
Będzie pysznie.
Wiesz, o czym myślę? Czy nie wiesz, o czym myślę?
Wiem, o czym myślisz.
Nie wiesz, o czym myślę. Na pewno nie wiesz. Dobra, jedziemy do piekarni po coś pysznego i słodkiego. Możecie dać znać w komentarzu, czy się domyślacie, bo wydaje mi się, że mówiłam wam, że to lubię.
O. Uwaga, uwaga widzowie, mamy donaty, takie zwykłe, bez niczego, z samym lukrem, czyli ee, glazed donut. O, sorry, miałam laga. Tak to się nazywa, glazed donut. I jak my byliśmy z Pawłem w Stanach, to ja te donaty jadłam co chwilę. I byłam w Dunkin' Donuts i Krispy Kreme i one po prostu były przepyszne. I one mi się bardzo mocno kojarzą właśnie ze Stanami. Test smaku. Te smakują jak takie zwykłe polskie pączki z lukrem, ale przynajmniej nie są jakieś smakowe i tak dalej, nie mają jakiegoś nadzienia w środku, więc te najbardziej mi przypominają takie amerykańskie. Mega dobre. Jest ogólnie mnóstwo deserów, które się kojarzy ze Stanami, chociażby brownie, nowojorski sernik też jest, jakby dużo jest rzeczy, ale mi najbardziej się kojarzy donat. Dobra, zajadam donata do końca i widzimy się na obiadku. Byliśmy sobie z Julciem na spacerku i stwierdziliśmy, że jesteśmy już troszeczkę głodni, więc teraz wylosujemy, z jakiej kuchni świata mamy zjeść obiad. Uwaga, uwaga. Chiński. Chiński obiad. Chyba to będzie jakieś warzywa, ryż, kurczak, coś takiego. Tak mi się kojarzy chińskie jedzenie. Albo zupka chińska. Nigdy nie byłam w żadnej chińskiej restauracji. Znaczy, byłam raz z rodzicami w chińskiej restauracji, ale to było dawno, dawno temu i jadłam tam frytki. Średnio chińskie, <laughs> wydaje mi się. Idziemy do auta zobaczyć, czy jest jakaś chińska restauracja wokół i e, zamówimy stamtąd jedzonko. Chińska restauracja. Wskoczyła restauracja Moon, która ma cztery przecinek siedem gwiazdki i tysiąc czterysta opinii. To jest, wydaje mi się, że bardzo dużo. O, jest kurczak z warzywami po chińsku. Nie wiem, co to znaczy, ale jak jest napisane, że jest po chińsku, to raczej powinno być to chińskie danie, nie? Chyba tak. Zamawiamy wtedy kurczaka z warzywami po chińsku i e, odbierzemy to sobie i zjemy albo w aucie, albo gdzieś na mieście, zobaczymy. Mamy już jedzonko. Jedziemy tylko znaleźć jakąś ławeczkę, jakieś miejsce, gdzie będziemy mogli to zjeść. Po jakichś trzydziestu minutach szukania udało nam się znaleźć ławeczkę i siedzimy sobie w parku i będziemy zaraz jeść jedzonko. Tak ono się prezentuje. Jeżeli chodzi o tego kurczaka z warzywami, to ja myślałam, że to będą trochę inne warzywa, szczerze mówiąc. Nie wiedziałam, jakie y, to są chińskie warzywa. Tutaj jest dużo grzybów i takich rzeczy. No ale zobaczymy, może mi zasmakuje. Dobra, nie jest to najgorsze, ale nie jest to też najlepsza rzecz, którą jadłam. To jest ryżo. No ryż jest dobry, ale szczerze mówiąc to nie są moje smaki. Te warzywa są takie chrupiące, w sensie takie lekko jeszcze surowe. Ja takich warzyw nie lubię, ja lubię, jak są mięciutkie warzywka. Zjem to, ale na pewno to nie będzie jakieś moje ulubione danie. Sam kurczak w sobie z tym ryżem i sosem jest okej. Ale te warzywka mi nie smakują do końca, więc jem sobie po prostu kurczaka z ryżem i na przyszłość wiem, że po prostu kurczak po chińsku mi nie siada, no bo te warzywka mi nie pasują. My z Julciem zjemy sobie to na pół do końca i lecimy pozałatwiać kilka spraw i widzimy się z wami później, jak będziemy jechać w pewne miejsce, do Gdańska. Ale zobaczcie później. Przyjechaliśmy teraz do Gdańska, do Kuchni Świata, bo zjemy sobie jakieś przekąski. Niestety Sweet Planet nie ma jeszcze swojego sklepu stacjonarnego, więc musimy iść do Kuchni Świata. Dobra, losujemy, z jakiego kraju musimy zjeść przekąski. Kuchnia indyjska. Wydaje mi się, że w kuchni świata mogą być jakieś rzeczy indyjskie. No zobaczymy. Idziemy tam, jeżeli nie będzie, to wtedy będziemy kombinować dalej. Jesteśmy już w kuchni świata i znalazłam pierwszą rzecz z Indii. Jest to coś takiego. Gdzie? Jest napisane India. Idziemy szukać dalej, może jeszcze coś znajdziemy. Są jeszcze chipsy z Indii.
Więc bierzemy. Siedzieliśmy sobie w galerii i teraz zobaczymy, jak to wszystko smakuje. Tutaj mamy tak, indyjski deser o czekoladowym smaku. I tutaj jest napisane, że to jest z pistacjami i z migdałami. Ogólnie to zdjęcie nie wygląda jakoś przekonująco, no ale zobaczymy. Myślę, że będzie dobry, Julek?
Myślę, że będzie niedobre.
Uuu, to jest w takim opakowaniu. To wygląda jak płyta wiórowa.
No.
<laughs> Patrzcie to. No dobra, smakujemy. Smakujesz też, Julek?
No dobra.
Powiedziałeś, że robisz ze mną challenge. Czuję się, jakbym jadła drewno. Nie wiem czemu.
Dobra?
Ma konsystencję waty cukrowej. I ogólnie jest dobre. Po chwili czujesz taką czekoladę.
No jest spoko.
Na początku jakby czujesz trochę herbatę, a potem czekoladę. Wygląda gorzej niż smakuje. Jest ogólnie git, tylko strasznie się brudzisz tym, bo to cały czas ci spada wszędzie.
I nie jest takie mocno słodkie nawet.
Mhm. Takie okej. Zostawiamy na razie i smakujemy teraz chipsy. Peri Peri Grills. Zobaczymy. Pewnie jakieś ostre będą. Przekąska ziemniaczana z przyprawą paprykową. Dobre. Bardzo dobra.
To jest okej.
No, to mi smakuje bardziej niż tamte czekoladowe. Trochę pikantne, ale jest okej. Dobra, my to sobie zjemy do końca w aucie. Jadę teraz odwieźć Julka do domu, wyjść szybko z psami i wtedy pojedziemy sobie po Pawła na lotnisko, bo Paweł właśnie wraca z nagrywek, które miał za granicą. Nie widziałam się z nim bardzo, bardzo długo, więc pojedziemy sobie z nim na kolację. Więc widzimy się w domku na kolejnym losowaniu. Odwiozłem już Julcia do domu i teraz sobie wylosujemy, na jaką kolację mam pójść z Pawłem. Czy ja tam widzę włoska kuchnia? Włoska! <laughs> Okej, dobra. Ja jestem zajarana. Wydaje mi się, że Paweł nie będzie aż taki szczęśliwy, ale trudno. Więc możemy zjeść jakiś makaron, jakąś pizzę, możemy zjeść tiramisu, o, wypić aperola. Dużo jest rzeczy włoskich i dobrych rzeczy, więc ta kolacja będzie przepyszna. Jeżeli chodzi o restaurację, do której pójdziemy, to zdecydujemy razem z Pawłem, jak już się z nim spotkamy. Teraz jadę właśnie po niego na lotnisko i w ogóle uwaga, uwaga, Paweł powiedział, że mam po niego przyjechać Porsche. Czy wy to rozumiecie? Jakie to jest zaufanie. A ja jestem tak zestresowana, że to jest jakaś masakra, bo ja jeszcze tym autem sama nigdy nie jechałam. Ale Paweł usłyszał, że jest przepiękna pogoda i powiedział, że koniecznie chce się przejechać cabrio, więc jedziemy cabrio po niego. Dobra, idę do auta i trzymajcie kciuki, żebym nic nie zepsuła w tym aucie, bo jak ja coś zepsuję, to się nigdy nie wypłacę za to. Widzimy się, jak już będziemy z Pawłem.
Co ty robisz? Czemu ty tak nagrywasz?
Nie nagrywałam tak, nagrywałam w domu, bo w domu nagrywałam, było jasno.
A. I czemu masz tako? Ja nie mogę, widzowie, dopiero przyjechałem, a już muszę kamerę ustawiać. Czemu ty masz taki klatkarz ustawiony?
Bo tak było ustawione!
Dzień dobry, witam!
Wrócił Paweł!
Jestem, wróciłem do żywych.
Idziemy jeść włoskie jedzenie.
Okej. Okej.
Tak?
Na co jedziemy?
Cokolwiek chcesz, gdziekolwiek chcesz.
Cokolwiek chcesz, no to na pizzę do Gdyni gdzieś, nie? Po prostu.
Pizza, makaron, może być tiramisu, jak...
A może makaron? <gasps> Możemy jechać na makaron do Pirata?
Możemy. Tam jest włoski makaron.
Ja, jedziemy. Widzowie, ogólnie mnie nie było ponad tydzień.
No, ja się tak stęskniłam.
No, mam dosyć po prostu.
Pierwszy raz Pawła tak długo nie było.
Każdego dnia rano lot.
Ale w sumie ten film u Pawła widzieliście już dawno, dawno temu, bo ten film wlatuje później. Tak, bo, bo, tak, bo mój montażysta wyjeżdża na wakacje, a potem my jedziemy na wakacje, więc moje filmy są w ogóle trzy tygodnie w przód nagrywane.
Tak, no w ogóle mamy taki miszmasz w tych filmach. No to grubo. No.
No, dobra, jedziemy na makaron.
Idziemy.
Zajebiście.
Wzięliśmy bruschettę dla Pawła.
Tak, w sumie ja wziąłem, bo nie jestem aż tak głodny. Jadę na lotnisku i makaronu całego bym nie zjadł. Ale mam bruschettę, jest to włoski, jest. Zapomniałem odjąć rukolę, bo nie lubię rukoli. No ale nic.
A ja mam tradycyjnie gnocchi. To jest za gorące, to ja zjem od ciebie.
Trzeba tą rukolę jakoś wyrzucić.
I trzeba ci dać mozzarella.
Czyli co, jakiej kuchni ci jadłaś?
Chińska, indyjska, polska, amerykańska, włoska.
Uuu. Okej. Polska?
Mhm.
Co to jest z polskiej kuchni?
Śniadanie.
I co to było?
Kanapki.
Kanapki po prostu?
No bo nie ma typowego polskiego śniadania. I wpisałam w Google, wyskoczyły kanapki.
I co wpisałaś w Google polskie śniadanie i co ci wyskoczyło? Ale z czym?
Z szynką, serem i z ogórkiem, z pomidorem.
A, okej. No w sumie klasycznie. Ta bruschetta to jest przystawka, a jest tak duża, że jakbym miał ją sam całą zjeść, to bym się nią najadł, nie? Gdybym był głodny. No teraz się najem.
No nie, jest jak pizza.
Mhm. Trochę.
No, pochodka.
Coś jeszcze będziemy jeść? To już jest twój ostatni posiłek.
Nie no, myślałam o deserze włoskim, ale nie ma tu tiramisu.
O, może wylosujemy jakiś nowy kraj. Zjemy deser z innego kraju.
To jak zjemy to, to wylosujemy w aucie.
Bo o ile nie jestem głodny, tyle deserek bym wcisnął.
No dobra, to jak zjemy, to widzimy się na kolejnym losowanku. Dobra, losujemy.
Mogę ja?
Węgierskie?
Węgierskie.
Węgierskie. Placek po węgiersku mi się tylko kojarzy.
A mi węgierki, nie wiem czy, nie wiem czy to jest jakiś słodycz czy coś, ale jakoś tak kojarzę. Desery węgierskie.
Węgierskie.
Tort do bossa, najsłynniejszy węgierski deser składający się z kilku warstw bardzo cienkiego biszkoptowego ciasta przełożonego kremem czekoladowym i oblanym karmelem. Nie dostaniemy tego raczej nigdzie.
No nie.
<laughs> Węgierskie leczo mi wyskoczyło, widzowie. To niezły deser.
Pisz słodycze, które pochodzą z... Węgierskie słodycze, czy coś takiego.
Właśnie chciałem.
No i co?
Dobra, widzowie, wpisałem węgierskie słodycze i nic z tych rzeczy nie ma w naszych <laughs> polskich sklepach na pewno. Dobra, poczekaj, poczekaj, bo to jakby ja tu decyduję, ja chcę zakręcić jeszcze raz. Daj sobie immunitet kręcenia.
Immunitet kręcenia?
<laughs> Uwaga, uwaga, będziemy jedli deser z Turcji. Desery tureckie.
Na kebaba idziemy?
<laughs> Kebab na słodko, kebab z nutellą. Desery tureckie. Ale w Turcji jedzą dziwne rzeczy na deser. Dobra, wiesz co, kupimy KitKata w sklepie, jedziemy. <laughs>
To nie jemy deseru?
No ja nie wiedziałem, że takie kuchnie ci zostały, mówiąc to. No możemy zjeść, a wykombinujesz coś z tych deserów?
No nie!
No właśnie.
Weź zrób torta wielowarstwowego z karmelem i z czekoladą.
No dwudziesta pierwsza już jest, nawet nie ogarniemy tego nigdzie. No to ten, to by było na tyle, widzowie.
Deser y, może w następnym odcinku zjemy jak.
Nie, ja stwierdzę, za późno jest. Na diecie jesteśmy, zapomniałem o tym.
Tak, no tak, no mówię, deser w następnym odcinku jakiś będzie. Subskrybujcie, łapkujcie, wpadajcie też do Pawła i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Nie. Ale pojedziemy do tego batona do sklepu, mam ochotę.
Tak, pojedziemy na batona do sklepu.
Po prostu miałem ochotę na coś słodkiego, nie spodziewałem się, że tak będzie.
No to trzeba było po prostu pojechać.
<laughs>